W końcu postanowiłem po roku nieobecności w końcu coś na ten kanał wrzucić. Natomiast uważam, że taki film prędzej czy później musiał powstać, ponieważ na wielu grupach terrorystycznych możemy zauważyć, że ludzie podzielili się na dwie grupy i jedna z nich uważa, że na jad pająka można mieć alergię, natomiast druga uważa, że taka alergia wystąpić nie może. Generalnie, gdy pająk nas ukąsi, to do naszego organizmu wprowadza on koktajl złożony z wody oraz różnego rodzaju białek. Są to na przykład enzymy, różnego rodzaju krótkie peptydy czy inne białka. I te białka, kiedy już znajdą się w naszych naczyniach, to są pochłaniane przez jego, przez komórki, które krążą sobie w naszej krwi. Są to na przykład komórki dendryczne, które po pochłonięciu tego białka jadu mm, tną go na, na mniejsze części i następnie y, łączą go z tak zwanymi białkami głównego układu zgodności tkankowej, czyli białkami M H C. I następnie tak spreparowany fragment już tego białka w zasadzie zostaje wyniesiony na powierzchnię tej komórki i jeżeli zostanie on wyniesiony na powierzchnię tej komórki, to może się on połączyć z limfocytem T. I połączenie się tego fragmentu antygenu związanego z tym kompleksem M H C z limfocytem T powoduje, że on zostaje aktywowany. Co, i co znaczy ta aktywacja tego limfocytu T? Ta aktywacja tego limfocytu T to nic innego jak stymulacja jego podziałów, podczas których powstają limfocyty T pomocnicze, w przypadku alergii oczywiście, bo my skupiamy się tylko na temacie alergii, oraz komórki pamięci. I następnie ten limfocyt T pomocniczy, czyli już ten aktywowany, może połączyć się z limfocytem B, który już też uprzednio pobrał ten fragment antygenu, zaprezentował go na swojej powierzchni i teraz może się połączyć z tym kolejna komórka tego układu odpornościowego. I połączenie się tego limfocytu B i limfocytu T, który już został aktywowany, powoduje aktywację limfocytu, limfocytu B za pomocą cytokin, które zostały wydzielone przez właśnie ten limfocyt T pomocniczy. Następnie aktywacja tego limfocytu B powoduje, że ten limfocyt B się dzieli. Po jego podziale powstają komórki plazmatyczne i komórki pamięci. I te komórki plazmatyczne tworzą przeciwciała, dokładniej immunoglobuliny typu I G E, które łączą się z, ty, z tak zwanymi komórkami tucznymi. I na tym kończy zazwyczaj pierwszy, kon-, pierwszy kontakt z tym antygenem, ponieważ ten jad zostaje zwalczony normalnie komórkowymi sposobami Ale te przeciwciała, które połączyły się już z tymi komórkami tucznymi, zostają. Więc gdy coś ukąsi nas ponownie i znowu wystawimy się na działanie tego danego białka, tego jadu, to ten fragment tego jadu łączy się z tymi przeciwciałami, które zostały już uprzednio przyłączone do tych komórek tucznych. I właśnie to połączenie się tego jadu z tymi komórkami tucznymi wyzwala ich degranulację, w wyniku czego uwolniona zostaje histamina i inne mediatory reakcji alergicznej. Natomiast histamina jest, myślę, takim jednym z najbardziej popularnych, więc na jej przykładzie będziemy dzisiaj wszystko omawiać. I to ona powoduje reakcje, które mm, są odpowiedzialne za wystąpienie objawów alergii. I należy pamiętać, że alergia jest w zasadzie alergii nierówna. U jednego reakcja alergiczna zakończy się na tym, że pozostanie jedynie w, w tym miejscu jakiś obrzęk, a u, in, u innego skończy się to wstrząsem anafilaktycznym. Wszystko oczywiście zależy od danego organizmu i jak ten organizm zareaguje na daną cząsteczkę, która jest alergenem. Jeżeli chodzi o sam wstrząs anafilaktyczny, to nie wygląda to tak, że ta histamina zostaje uwolniona i nagle od razu umieramy, bo jakaś tam cząsteczka po prostu wyjdzie sobie z komórki. Oczywiście ona po uwolnieniu łączy się z odpowiednimi receptorami w naszych naczyniach, co powoduje na przykład rozszerzenie się żył czy skurcz oskrzeli, przez co krew nie może wracać do serca, a także nasze płuca nie mogą, nie mogą przeprowadzać sprawnej wymiany gazowej poprzez właśnie ten skurcz oskrzeli i obrzęk górnych dróg oddechowych. W wyniku tego przede wszystkim nasze tkanki mają za mało krwi, ponieważ krew z żył nie może być tak efektywnie transportowana do serca, bo przypominam, w żyłach krew płynie pod bardzo niskim ciśnieniem, ale także ta krew nie uzyskuje odpowiedniej ilości tlenu. I to wszystko przekłada się na to, że w zasadzie nasze tkanki są niedotlenione, no i w konsekwencji po kilku minutach czeka nas po prostu śmierć. Dobra, skoro już przebrnęliśmy przez najgorszą część tego filmu, natomiast y, omówienie sa- y, samego podłoża molekularnego reakcji alergicznej było konieczne, by zrozumieć, y, o czym tak naprawdę mówimy. Można przejść do obalania mitów, które narosły wokół właśnie tej reakcji i są powielane bardzo często na różnego rodzaju grupach terrorystycznych. W zasadzie ten pierwszy mit pojawił się nawet w pewnej książce.
Yy, ale do rzeczy. Mitem numer jeden jest to, że białko może mieć za krótkie wiązanie peptydowe, by mogło zostać wykryte przez nasz organizm. No oczywiście białko nie może mieć za, za krótkiego wiązania peptydowego, by mogło zostać wykryte. Nie może mieć również za długiego wiązania peptydowego. Uwaga, uwaga! Wiązanie peptydowe zawsze będzie miało taką samą długość. Wiązanie peptydowe tworzy się pomiędzy dwoma pierwiastkami, a właściwości pierwiastków są niezmienne. I mianowicie tworzy się ono pomiędzy azotem z grupy aminowej jednego aminokwasu i węglem z grupy karboksylowej drugiego, dru, drugiego aminokwasu. Mit numer dwa jest taki, że białko jadu ptasznika nie może zostać wykryte, ponieważ ma ono masę poniżej dziesięciu kilodaltonów. No i faktycznie, masa białka jako tako i zarazem jego długość w zasadzie ma znaczenie, jeżeli mówimy o skrajnie małych białkach. Ale wynika to głównie z właściwości samych immunoglobulin. To właśnie przeciwciała I G E muszą związać y, antygen w dwóch miejscach i jedno mie-, z czego jedno miejsce, jedno ramię tego przeciwciała I G E łączy się z epitopem o długości piętnastu aminokwasów i drugie ramię również łączy się z epitopem o długości około piętnastu aminokwasów. No i jeżeli sumujemy, yy, sumujemy to, to wyjdzie nam, że, jeden, że białko musi mieć mm, minimum trzydzieści aminokwasów w sobie i jest to masa około trzech kilodaltonów, a nie dziesięciu. I przykładem takiego alergenu dosyć silnego, który ma masę trzech kilodaltonów, jest na przykład melityna w jadzie pszczoły miodnej. Ostatnim już mitem numer trzy jest to, że białko pszczoły, że białka w jadzie pszczoły i białka w jadzie ptasznika są identyczne. No oczywiście nie mogą być one identyczne, ponieważ jad pszczoły ewoluował, by chronić się przed kręgowcami. Pszczoły nie muszą już teraz polować na różnego rodzaju owady, by się pożywić, natomiast pająki stale muszą to robić, ponieważ są drapieżnikami. Yy, więc, na, więc logicznym będzie, że pszczoła będzie dostosowy-, dostosowywała swój jad, by on był jeszcze skuteczniejszy w walce przeciwko kręgowcom, natomiast ptasznik będzie stale dostosowywał ten jad, by on był bardziej specyficzny względem receptorów, które znajdują się na powierzchni komórek bezkręgowców. I gdy porównamy sobie Sekwencję białka z jednej rodziny pomiędzy poszczególnymi organizmami, ja wziąłem akurat sekwencję hialuronidazy, to wyjdą nam ciekawe zależności. Mianowicie, gdy porównamy sobie mm, sekwencję jadu Apis mellifera i Tiltocatl vagans, czyli pszczoły miodnej i ptasznika, którego większość dobrze kojarzy, to podobieństwo tych hialuronidaz wyjdzie nam na poziomie czterdziestu dwóch procent. Gdy Tiltocatl vagans porównamy do, do hialuronidazy Loxosceles intermedia, czyli dwóch różnych pająków, to podobieństwo tych hialuronidaz wyjdzie nam na poziomie sześćdziesięciu czterech procent. Gdy mamy do czynienia z jadem dwóch bardzo spokrewnionych gatunków, na przykład Vespul, Vespula vulgaris i Vespula pensylvanica, to tutaj podobieństwa sięgają już dziewięćdziesięciu paru procent. Tak samo jest, gdy porównamy Apis mellifera i Apis cerana, albo gdy porównamy ze sobą Pamphobeteus verdolaga i Tiltocatl vagans. Generalnie wniosek z tego jest jeden. Im bliżej są ze sobą spokrewnione organizmy, tym bardziej podobne do siebie będą sekwencje aminokwasów w ich białkach. I wystarczy sobie spojrzeć na to, że te białka w zasadzie działają analogicznie do siebie, natomiast ich sekwencja już homologiczna do siebie nie jest, czyli nie jest identyczna aminokwasowi. Te białka spełniają w poszczególnym jadzie jedynie podobne funkcje. Wszędzie hialuronidaza ma za zadanie niszczyć kwas hialuronowy w naszych tkankach, by ten jad lepiej się rozprowadzał. Na koniec zajmiemy się odpowiedzią na pytanie, czy na jad pająka faktycznie można mieć alergię. No i aby być szczerym, żadna publikacja naukowa jak dotąd nie powiedziała nam, że po ukąszeniu jakiegoś pająka ktoś dosta- doznał reakcji alergicznej bądź wstrząsu anafilaktycznego. Natomiast w jadzie pająka z gatunku Loxosceles intermedia znaleziono białka, które mogą wywoływać degranulację komórek tucznych, czyli uwolnienie z nich histaminy w sposób niezależny od przeciwciał. Więc reakcja alergiczna może wystąpić w teorii już po pierwszym ukąszeniu. Oprócz tego reakcji anafilaktycznej po ukąszeniu Haeatopelma doznał pies. I faktycznie można się tu teraz przyczepić, że w zasadzie co ja tutaj przywołuję jakiegoś psa, bo to zupełnie inny organizm. Natomiast sposób działania jego układu immunologicznego jest podobny do naszego. Więc biorąc pod uwagę te już te wszystkie dane, plus dokładając do tego sam fakt, że pająki to grupa licząca sobie ponad pięćdziesiąt tysięcy gatunków, w jadzie pojedynczego gatunku już występuje dość sporo białek i każde z tych białek może być potencjalnym alergenem. No to jeżeli mówimy, że u żadnego z pięćdziesięciu tysięcy gatunków nie może być białka, które jest alergenem, jest dosyć nierozsądne.
I dlaczego w zasadzie takiej reakcji alergicznej nie odnotowano jak dotąd? No to sama reakcja alergiczna może objawiać się jedynie jako jakiś niewielki obrzęk na naszej skórze, więc tak naprawdę możemy doznać reakcji alergicznej i nawet, nawet o tym nie wiedząc. Natomiast jeżeli chodzi o sam wstrząs anafilaktyczny, to należy pamiętać, że jest to zjawisko stosunkowo sporadycznie występujące. Dotyka ono rocznie około jednego do trzech procent populacji ludzi na całym świecie. I są w to wliczone przypadki, kiedy ten wstrząs został wywołany już obok jadów, jedzeniem czy na przykład lekami. Dodajmy sobie do tego fakt, że pająki raczej nie żyją w aż tak bezpośrednim sąsiedztwie siedzib ludzkich jak pszczoły czy osy, a nawet jeżeli już żyją, to czy każdy z nas, jeżeli znajdzie sieć jakiegoś lejkowca, to wtyka tam do tej sieci palec i stara się tego pająka wykurzyć gołą łapą? No, raczej nie. Z tego też powodu już same ukąszenia pająków są raczej nieczęste. Mam nadzieję, że ten film dostatecznie wyczerpał temat potencjalnej alergii na jad i był jakkolwiek zrozumiały dla Was. Jeżeli natomiast macie jakiekolwiek pytania, to zachęcam do zadawania ich w komentarzach, postaram się na wszystko odpowiedzieć. Może jeszcze w tym roku się coś na tym kanale pojawi.